Każda kobieta, niezależnie od pory dnia, roku czy warunków atmosferycznych, chce wyglądać pięknie i zdrowo. By tak było, trzeba dbać o naszą skórę. Zwłaszcza że zimą nasza twarz i dłonie narażone są na niekorzystny wpływ czynników zewnętrznych, takich jak wiatr bądź mróz, które niosą ze sobą pewne konsekwencje.
Ona dużo szybciej traci wilgoć i w porównaniu na przykład do lata to jest nawet dwa razy szybciej. Co niestety skutkuje tym, że jest ona szorstka, podrażniona, mało elastyczna i niestety może nie być to przyjemne w odczuciach.
Dlatego o tej porze roku powinniśmy szczególną uwagę zwrócić na skórę naszych rąk. Wychodząc na zewnątrz zimą, musimy pamiętać o zakładaniu na dłonie rękawiczek, gdyż ręce raz odmrożone wymagają szczególnej pielęgnacji i ochrony. Należy nakładać kremy odżywcze, a na preparaty z gliceryną musimy uważać, gdyż w różnych produktach mają inne stężenie i czasem zdarza się tak, że zamiast nawilżać i chronić, zbyt duża zawartość gliceryny może przesuszać nam skórę dłoni, a nawet doprowadzić do jej pęknięć. Są jednak pewne domowe sposoby, które sprawią, że nasze dłonie odżyją.
Ja oczywiście proponuję, żeby wykonywać peelingi dłoni samodzielnie w domu yy, oraz na przykład na dwadzieścia minut nakładamy sobie jakiś tłusty krem albo maskę. Oczywiście w tym czasie relaksujemy się, a nasze dłonie, nasza skóra przyjmuje te składniki aktywne z wcześniej nałożonej maski albo kremu.
Innym sposobem jest moczenie dłoni w rozgrzanej oliwie z oliwek. Półgodzinny zabieg pomoże zregenerować naszą skórę. Jeśli chodzi o skórę twarzy, należy używać różnego rodzaju maseczek odżywczych i regenerujących oraz kremów. Zawsze możemy udać się do gabinetu kosmetycznego, w którym specjaliści zrobią wszystko, co niezbędne jest dla naszej skóry. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.